Okej. Witamy Was w naszym kąciku rozmów naszej podróży. Będziemy się z Wami widywać z różnych miejsc, ale to już z Polski. Okazało się, że nagraliśmy materiał, no ale niestety trzeba przyznać, że nie do końca to nagraliśmy, przynajmniej na początku.
Nie do końca go nagraliśmy.
Więc dlatego też będziemy się spotykać tutaj i opowiadać o naszych wrażeniach. I co no? Pierwszy nasz kraj, jaki doleciliśmy, to była Sri Lanka. I tutaj zaczynamy naszą, już wiemy ile, 7-miesięczną podróż po Azji. Jest to nasze pierwsze państwo, pierwsze wrażenia i gdzie pojechaliśmy, Misiek?
To tak, my zaczęliśmy od Narodowego Parku Wilpattu. Długo się główkowaliśmy, który park wybrać, ale zdecydowaliśmy się na Wilpattu ze względu na małą popularność. Nie chcieliśmy tak naprawdę być w miejscu, gdzie jest masa ludzi, gdzie jeepy ścigają się na każdym kroku. No ale może zacznijmy od tego, jak to się zaczęło. Przylecieliśmy na lotnisko w Negombo po bardzo długiej podróży. W sumie podróż ile nam zajęła? Dotarcie do miejsca docelowego 48 godzin.
48 godzin.
Ale to my też wybraliśmy jakby z racji tego, że jesteśmy cebulami, <laughs> jak widać.
Do tego Trip Onion.
<laughs> Dlatego wybraliśmy też najtańszą opcję dotarcia na Sri Lankę. Jeśli chodzi o lotnisko, to co możemy Wam na pewno polecić, to wymiana kasy na lotnisku. Jeśli chodzi o wymianę dolarów, bardzo fajny kurs i myślę, że warto faktycznie na start wymienić tam pieniądze. Bankomaty też są jakby dostępne. No i co? Dalej mieliśmy po wyjściu z lotniska, mieliśmy tak jakby pierwsze zderzenie z nocnym autobusem. I to jeszcze autobusem lokalnym.
Tak.
Szczerze mówiąc, to wspominam go bardzo pozytywnie i to chyba był najlepszy przejazd, jaki był, bo autobus w środku był na maksa kolorowy, była jakby dyskoteka, były włączone światła, lasery. Kierowca jeździł jak wariat, to jakby pominiemy. Tutaj macie nagranie, jak to wyglądało plus minus, ale sorry, jeszcze nie w tym, nie w tą.
<laughs> Nie w tej perspektywie, której trzeba.
Jak dojechaliśmy na przystanek, stwierdziliśmy, że w sumie jesteśmy wcześnie. Nasz gospodarz proponował nam, że może podjechać tuk-tukiem, jego kierowca, ale stwierdziliśmy, a dobra, jesteśmy wcześniej, nie będziemy nikogo budzić. I my ogólnie po tych 48 godzinach podróży stwierdziliśmy, a się przejdziemy, no i tak sobie szliśmy 5 kilometrów i to jeszcze było dość gorąco wtedy, mimo że było rano.
Zgadza się.
Więc byliśmy tak po prostu podekscytowani, podjarani tym, że jesteśmy w innym kraju, że zaczyna się nasza przygoda, że szczerze mówiąc, nawet nie byliśmy jakoś bardzo tym zmęczeni.
Tak, pomimo tylu godzin podróży mieliśmy to w nosie, więc 5 kilometrów, plecaki. I co, no udało nam się dojść bez tej taksówki. Zaoszczędziliśmy jako Trip Onion jakieś <laughs> nawet chyba 7, jakoś tak.
Jakieś 10 złotych. No, także na początku to w ogóle szczędziliśmy na wszystkim.
Mindset był taki, że oszczędzamy na wszystkim, żeby wystarczyło nam jak najdłużej.
A co nas zaskoczyło po drodze, było masę bezpańskich psów i każdy pies wyglądał tak samo, ta sama rasa.
Dokładnie.
Było ich mnóstwo na drodze, jakby czasami faktycznie omijaliśmy ich szerokim łukiem, bo nie zaszczepiliśmy się na wściekliznę i nie chcieliśmy mieć po prostu po drodze żadnych problemów.
Musicie brać pod uwagę, że jeżeli będziecie chodzili na nogach po Sri Lance, to jest jedno z kilku państw, w których trzeba jednak uważać, że tych psów na drogach leży naprawdę od groma.
Jest dużo.
Auta trąbią na te psy, a one leżą i auta muszą je omijać, bo one się nie ruszają.
A one sobie siedzą, nie ruszają.
I na przestrzeni tych 5 kilometrów spotkaliśmy chyba ze 100 psów.
Nie no, może nie ze 100, ale ich było sporo.
No, myślę, że z 50 to minimum.
No tak, na pewno. Jeśli chodzi o nocleg, nocleg był spoko, jakby my też nie oczekiwaliśmy luksusów na tym wyjeździe.
Ten wyjazd tak naprawdę jest niskobudżetowy i ten kanał dlatego nazywa się w ogóle Trip Onion, stąd też się bierze nazwa. Jesteśmy trochę cebularzami, no i mamy jakiś tam przeznaczony budżet. I te noclegi będą niższego standardu. To nie będzie wysoki standard, że tak powiem, hoteli. I nie wiem, no odczucie jakie miałeś.
No nie.
Nie mieliśmy klimy na przykład, tak? I nie będzie w większości na Sri Lance z klimą pomieszczeń.
Jakby nam to nie przeszkadzało, jakby pierwsze zdarzenie było, że było po prostu czysto. Szybki tour pokoju. Nasz pierwszy nocleg. Sypialnia. Łazieneczka.
Ale wilgocią było czuć, łazienka też jest super, no więc...
Tak. Pokój był spoko, nam zazwyczaj zależało na tym, żeby po prostu było łóżko, żeby można było się wyspać. Raz był wiatrak, raz był klima, czasami nie było niczego, ale to już dowiecie się, co się działo po drodze później.
Dokładnie.
Mieliśmy różne przygody.
Oj, mieliśmy.
Ale też jeśli chodzi o samą okolicę, okolica była bardzo przyjemna, domek stał jakby pośrodku pól ryżowych. Akurat to był początek wzrostów ryżu, więc jeszcze nie było...
Aż tak bardzo zielono.
Tak, ale i tak było w sumie fajnie klimatycznie. I co?
No i słuchajcie, aspekt jest taki, że my bardzo mało nagrywaliśmy, nie potrafiliśmy. I tutaj na przykład macie pierwszy filmik. <laughs> Właśnie dotarliśmy do naszego hotelu, 5 km na nogach zamiast tuk-tuka.
Nie, nie musisz pokazywać.
Dlaczego? <laughs>
Nie chcę. Jeszcze się ukrywam.
I powiem wam, że zajebista miejscówka, jak na początek, jak na pierwsze przyjście w ogóle.
No troszkę schudliśmy w czasie tego wyjazdu.
Tak, no troszeczkę się udało zrzucić. Klaudia miała ciemniejsze włosy wtedy. Ja jak nie miałem, tak nie miałem, więc u mnie czy blond, czy ciemne nie ma to znaczenia. I co no, więc będziemy tutaj z wami siedzieli, trochę jeszcze <laughs> opowiadamy dzisiaj. Wow.
I co jest fajne, że faktycznie teraz jakby wracamy do tego na nowo.
I przeżywamy to.
Przypominamy sobie, przeżywamy to wspólnie. A Mati i tak pamięta większość rzeczy, co się działo po drodze, jak robiliśmy plan, co w ogóle powiedzieć, to ja mówię, Boże, skąd ty to pamiętasz?
Czasami jest to przekleństwem, tak dobra pamięć.
No jest.
I co? Przyjeżdżając zaliczyliśmy małą drzemkę, jak już dostaliśmy pokój. No ale nie mogliśmy sobie odpuścić oczywiście. <laughs>
Zwiedzenia okolicy, więc w obiekcie mogliśmy sobie też skorzystać z rowerów, które były darmowe. Pojechaliśmy przejechać się trochę po okolicy, chcieliśmy też zrobić jakieś pierwsze nagrywki, w sumie już nie pierwsze, ale chcieliśmy zrobić nagrywki z drona.
I trzeba przyznać, że pomimo chmur był bardzo, bardzo ładny zachód słońca. No i co? No i wróciliśmy później.
Tak, było spotkanie informacyjne właśnie dotyczące, jak mniej więcej będzie wyglądać kolejny dzień, o której musimy wstać, o której śniadanie i tak dalej.
Wstaliśmy o 5:30, więc bardzo wcześnie. A właściciel mówił, że najlepiej by było, żebyśmy gdzieś tak mniej więcej o 6 albo przed 6 nawet byli w parku.
Uważaj. Uważaj.
Spokojnie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy można spotkać najwięcej zwierząt, jak chyba już wszyscy wiemy, albo może nie wiemy, to się zaraz dowiemy. Zwierzęta najbardziej są, że tak powiem, aktywne w porannych godzinach, gdy jeszcze słońce po prostu tak mocno nie atakuje, i potem popołudniowych, wieczornych.
Aktywny. Popołudniowych, wieczornych.
Dlatego też cała podróż w ogóle trwała od 6 do 18. Jechaliśmy pod bramę, gdzie musieliśmy dać więcej pieniędzy właśnie na bilet swoim przewodnikom.
A, i jeszcze jedno, bo my byliśmy w weekend i w weekend wejście do parku jest trochę droższe niż w tygodniu.
No i co, chwilę tam czekaliśmy przed samym wejściem, kupili bilety i mogliśmy podjechać jeepami i wjeżdżamy do parku w tym momencie i otwiera się przed nami dziki świat zwierząt. Tak już naprawdę po jakichś 10-20 metrach od wjazdu pojawiły się Bambi, no <laughs> dokładnie.
Się pamięta z bajki, nie? Czyli fajnie było zobaczyć zwierzęta w naturalnym środowisku, a nie w jakimś zamknięciu.
Dokładnie, no.
No i takie właśnie pierwsze wrażenie, że wow, że faktycznie ten park jest wielki.
Park Narodowy Wilpattu o powierzchni ponad 1300 km² jest największym parkiem narodowym na Sri Lance. Słynie on z 60 naturalnych jezior zwanych Vilus, od których pochodzi nazwa Wilpattu. Jest to idealne miejsce do obserwacji lampartów, krokodyli, rzadkich ptaków oraz niedźwiedzi leniwych. Wilpattu oferuje unikalne doświadczenia dzikiej przyrody w spokojnym i malowniczym otoczeniu. Od samego wjazdu do takich pierwszych otwartych przestrzeni naprawdę było daleko.
Z miejsca jednego z początku do w ogóle takiej jakby drugiej sekcji, gdzie są bardziej otwarte tereny, już troszeczkę inne, jakaś więcej wody. Zajęło nam z 20-30 minut chyba. Jak zobaczyłem pawia, to już widziałem go niby po drodze, ale tutaj było od groma po prostu.
No ale nie mieliśmy szczęścia, żeby Paweł jednak otworzył swój pióropusz.
Dokładnie. <laughs> Widzieliśmy chyba setki i ani jeden. Autentycznie ani jeden. No niestety taki urok.
Trzeba ogólnie przyznać też, że nasz gospodarz ogarnął wszystko kompleksowo. W cenie mieliśmy też przekąski, napoje, mieliśmy też przenośną lodówkę. Wszystko też było świeże, więc mieliśmy tak naprawdę obiad, jakieś tam owoce, przekąski, picie, więc nawet co nieco jeszcze wróciło z powrotem, bo ciężko było to przejeść.
Tak.
Do dziś pamiętam, bo oni w ogóle na Sri Lance zawsze mieli w standardzie na śniadanie dawać chleb z dżemem, tostowy chleb.
To prawda.
I jeszcze takie rolowane naleśniczki w środku z kokosem.
Z kokosem. Ogólnie jest tak, że nie możecie wychodzić za bardzo z jeepa. Są do tego odpowiednie rejony, w których możecie wyjść tak naprawdę i zjeść. I pojechaliśmy na przerwę lunchową, taką lunchowo-obiadową. Zawsze musicie też pamiętać, na pewno wam o tym powiedzą, trzeba uważać na małpy, bo tam mieliśmy pierwsze spotkanie z makakami. One potrafią wam się dobrać do jedzenia, do plecaków, więc jeżeli macie gdzieś zostawić rzeczy sobie oglądać otoczenie w tym miejscu, gdzie jest lunch, no to jednak schowajcie to w budynku zamkniętym, tam gdzie małpy wam nie wejdą.
A jest tam taka przestrzeń, jest budynek, gdzie można po prostu sobie skonsumować posiłek.
Dokładnie.
Wtedy widzieliśmy.
I właśnie w tym miejscu była sytuacja, gdzie ja wziąłem telefon, zacząłem nagrywać pierwsze swoje <laughs> nagrywki.
Zobaczcie tutaj.
Witam wszystkich zgromadzonych. Witam wszystkich zgromadzonych. Witam. Jesteśmy w tym momencie właśnie gdzie? W Wilpattu. Witam wszystkich z Wilpattu. Witam wszystkich, więc zapraszam do oglądania. Wow.
Bo początek był tak, że my się wstydziliśmy nagrywać obok siebie. I
Ja się nie wstydziłem obok ciebie.
jak się nie wstydziłeś, poszedłeś tam na górę, na tą ambonę i sobie tam nagrywałeś.
No dobra.
I musimy jechać, a on sobie siedzi, w ogóle się nie interesuje. Ja musiałam jeszcze go szukać, bo nie wiedziałam, gdzie on poszedł. Tak, trenował.
Trenowałem pierwsze nagrywki. No jak nie trenowałem?
Mhm. No trenowałeś.
No. Jak to w ogóle wygląda? Oni się ze sobą komunikują i tak wiemy, że też jest Wiala i dużo osób słyszało o tych wyścigach i rzeczywiście te wyścigi są. Czy tutaj jak gdzieś ktoś zobaczył słonia, dostawali sygnał między sobą, więc my też tam jechaliśmy i stało już tam parę samochodów. No ale z tego, co słyszeliśmy, to Wiala jest po prostu hardcore.
Duże kolejki przy wjeździe.
Tu to nie było takie bardzo odczuwalne.
Nie, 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 nie. Jakby przez ten ogrom tego parku czasami nie mijaliśmy się przez 2 godziny z żadnym samochodem, jechaliśmy całkowicie sami.
Dokładnie. Głównym celem tak naprawdę tej wyprawy, tak jak mówiliśmy, było zobaczenie lamparta. Z tym lampartem to była też taka właśnie historia, że staliśmy w jednym miejscu 1,5 godziny, nie ruszając się w ogóle o centymetr, nie odpalaliśmy samochodu. Z jeepa nie można wychodzić, nie możemy się odzywać. I facet nam powiedział, że lamparty bardzo często przechodzą tą drogą. Misiu?
Co?
Co teraz siedzimy i czekamy na leoparda, mówisz?
Niestety.
Niestety jakieś godzinkę szukamy, ale nadal nic nie możemy znaleźć, ani jednego. 1,5 godziny stania i nic, kompletnie. I dopiero później, jak zmieniliśmy miejsce, już właśnie po tych 9 godzinach, no to jedziemy, jedziemy. I nagle w pewnym momencie koleś się zatrzymuje i cicho, cicho i nam pokazuje palcem. A my, o co chodzi, nic nie widać. I nagle, uwierzcie, w oddali, w krzakach, patrzymy, a tam lampart. I my od razu zdjęcia gdzieś tam w tych... A ten lampart, jak sobie nigdy nic, wychodzi sobie przed naszego w ogóle jeepa, więc my już totalnie podjarani.
W sumie towarzyszył nam jakieś dobre 15-20 minut, myślę.
Chyba tak. Ale no jeden taki minusik tego, no to jednak pokazał nam dupę i większość czasu oglądaliśmy jego dupę.
Że był tyłem. Jeśli chodzi o tą wyprawę, 12 godzin, no to trzeba przyznać, że to było dość męczące. Ale park był ogromny, jakby wiedzieliśmy, że wybieramy też największy park, który w ogóle jest na Sri Lance.
Naszym głównym celem było zobaczenie właśnie lamparta. Chcieliśmy zobaczyć niedźwiedzia leniwego i ja bardzo chciałam zobaczyć gromadę słoni. Ale zobaczcie tutaj, co widzieliśmy.
Tak, ogólnie jeżeli ktoś liczy tak naprawdę, żeby oglądać słonie w Wilpattu, no to jest ileś tam sztuk słoni tak naprawdę, ale nie jest to zbyt wiele.
Ale
Są inne parki, tak jak Udawale czy obok Sigiri, parę parków, w których warto tam się wybrać, bo tam są ogromne stada słoni.
i tak, jeśli chodzi o naszego gospodarza, kontaktowaliśmy się z nim przez WhatsAppa, więc zanim do niego pojechaliśmy, wysłał nam jeszcze wskazówki, jak dotrzeć do niego z Negombo, więc tutaj zobaczycie.
Tutaj pokażemy wam, jak to wygląda. I co, no, polecamy miejsce. Macie też, tak, oferta, jak ona wygląda.
Tutaj macie polecajkę.
I to na dzisiaj koniec. Dziękujemy za spędzony czas z nami w odcinku i do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszamy do komentowania. Nie wiem, osa? Nie osa. <laughs> No, więc pa, na razie. I tyle chyba. A w kolejnym odcinku. Hej.
Chili.